W całej Polsce nie cichnie poruszenie po tragicznej śmierci Magdaleny Edyty Rynkowskiej, ukochanej żony jednego z najpopularniejszych polskich artystów, Ryszarda Rynkowskiego. Wiadomość o jej nagłym odejściu 18 września 2025 roku wstrząsnęła nie tylko rodziną i przyjaciółmi, ale również licznym gronem fanów, którzy przez lata obserwowali wyjątkową więź tej pary. Teraz ujawniono nowe szczegóły dotyczące zarówno pogrzebu kobiety, jak i dramatycznych okoliczności towarzyszących jej śmierci. Uroczystości pogrzebowe odbędą się w sobotę, 27 września 2025 roku o godzinie 11:30 w kościele pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego w Brodnicy. To miejsce, z którym zmarła, była głęboko związana, a które dziś stanie się sceną jej ostatniego pożegnania. Informacja ta została potwierdzona zarówno przez portal nekrolog.eklepsydra.pl, jak i przez parafię, której rodzina Rynkowskich przez lata aktywnie uczestniczyła w życiu wspólnoty. Po mszy N z prochami Edyty zostanie złożona na miejscowym cmentarzu parafialnym. Rodzina zwróciła się do żałobników z nietypową, lecz symboliczną prośbą: zamiast przynosić kwiaty, proszą o przekazywanie datków na rzecz Fundacji Dary Losu w Brodnicy. Organizacja ta, której współzałożycielem jest sam Ryszard Rynkowski, niesie pomoc osobom w trudnej sytuacji zdrowotnej i materialnej. Śmierć Edyty w wieku zaledwie 52 lat była zupełnie niespodziewana. Do tragedii doszło 18 września w godzinach popołudniowych. Około 15:30 służby ratunkowe otrzymały zgłoszenie o zgonie kobiety w jednym z mieszkań w Brodnicy. Jak poinformował młodszy aspirant Paweł Dominiak z brodnickiej policji, na miejscu pracowali funkcjonariusze pod nadzorem prokuratora, a ciało zostało zabezpieczone do sekcji. Prokuratura wszczęła rutynowe postępowanie wyjaśniające, mimo że już wstępne oględziny wskazywały na przyczyny zdrowotne. W czwartek, 18 września, o godzinie 15:30 otrzymaliśmy zgłoszenie o zgonie 52-letniej kobiety. Pod nadzorem prokuratora policjanci wykonywali czynności na miejscu. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji, przekazał Dominiak, cytowany przez bydgoszcz.tvp.pl. Sekcja zwłok przeprowadzona 22 września wykazała, że Edyta od dłuższego czasu zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Bezpośrednią przyczyną śmierci była niewydolność oddechowo-krążeniowa, będąca skutkiem pękniętych żylaków przełyku. Nie stwierdzono żadnych obrażeń, ani śladów wskazujących na udział osób trzecich, zaznaczyła prokurator Izabela Oliver z Prokuratury Okręgowej w Toruniu w rozmowie z Faktem. W świetle tych ustaleń wykluczono działanie przestępcze. Tymczasem media dotarły do dramatycznych relacji z dnia tragedii. Jak donosi Super Express, w chwili, gdy Edyta zaczęła tracić przytomność, Ryszard Rynkowski był tak zdezorientowany i przerażony, że zamiast od razu wezwać karetkę, zadzwonił do swojej teściowej, mamy Edyty.
To właśnie ona jako pierwsza skontaktowała się ze służbami ratunkowymi. Spanikował i najpierw zadzwonił do mamy swojej żony. To ona natychmiast wezwała pomoc, relacjonował informator portalu. Podobną wersję przedstawiła także Alicja Szram w rozmowie z Faktem. Z tego, co mi wiadomo, to pogotowie wezwała mama pani pokrzywdzonej, potwierdziła. Jak wynika z dostępnych informacji, kobieta znajdowała się w mieszkaniu razem ze swoim mężem w chwili śmierci. Silny szok, w jakim znalazł się artysta po stracie żony, uniemożliwił mu początkowo złożenie zeznań. Dopiero po kilku dniach, gdy jego stan psychiczny nieco się ustabilizował, mógł zostać przesłuchany przez policję. Dla Rynkowskiego to już druga tak bolesna strata. W 1996 roku zmarła jego pierwsza żona, Hanna, przegrywając walkę z chorobą nowotworową. Sobota 27 września z pewnością będzie dniem pełnym wzruszeń i milczących gestów. Wierni i bliscy zgromadzą się, by oddać hołd kobiecie, która przez niemal dwie dekady była oparciem dla Ryszarda Rynkowskiego w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Jej odejście to nie tylko osobista tragedia, lecz także moment refleksji dla wszystkich, którzy przez lata śledzili historię tej niezwykłej pary.